To było około dwa tysiące drugiego roku. Miałem około ośmiu lat. Ja, mój tata i ówczesna macocha lecieliśmy samolotem z Kalifornii do Tennessee. Po wylądowaniu wysiedliśmy z samolotu i czekaliśmy, aż tata włączy telefon, by zadzwonić do cioci, która czekała na nas na lotnisku. Poczekaliśmy kilka minut, a mój tata miał mnóstwo nieodebranych połączeń od ciotki, która zaczęła się zastanawiać, gdzie jesteśmy. Oddzwonił do niej, a ona pyta nas, gdzie byliśmy i mówi, że czekali przez dwie i pół godziny. Byliśmy dość zdezorientowani, ponieważ nasz lot dotarł tam w normalnym czasie, bez opóźnień. A w jakiś sposób straciliśmy dwie i pół godziny naszego czasu. Gdy spotkaliśmy się z nimi przy bagażu, nasz pas bagażowy był całkowicie pusty. Nie było innych pasażerów naszego lotu ani ich bagaży. Nasze torby byliśmy zmuszeni odebrać z jakiegoś pomieszczenia na lotnisku, ponieważ zbyt długo pozostawały nieodebrane i personel lotniska je przeniósł. Nadal nie wiemy, co się stało i jak straciliśmy tyle czasu. Przez resztę nocy czuliśmy się bardzo dziwnie i surrealistycznie. Przed złożeniem oferty na nasz dom wybraliśmy się z mężem na oglądanie z naszą trzyletnią córką, którą wcześniej zostawiliśmy z opiekunką, gdy oglądaliśmy dom po raz pierwszy. Gdy weszliśmy do domu, powiedziałam jej, że może wybrać swój pokój. Powiedziała, chcę pokój dinozaurów i pobiegła na górę. Okej, trzylatki mówią przypadkowe rzeczy. Chwilę później zawołała, tutaj jest! I rzeczywiście, szafa w jej sypialni była pokryta naklejkami z dinozaurami. Mój mąż, pośrednik i ja byliśmy przerażeni. Dziecko zachowywało się tak, jakby wiedziało, że naklejki tam są, ale nikt z nas nie pamiętał, że widział je wcześniej i na pewno o nich nie rozmawialiśmy. Dom był pusty i nieskazitelnie czysty. To była wyprzedaż nieruchomości. Teraz mieszkamy w tym domu. Zostawiliśmy naklejki. To się właśnie stało i mój narzeczony i ja jesteśmy trochę przerażeni. On nie mógł znaleźć swojego telefonu i zaproponowałam, że do niego zadzwonię. Kiedy znalazł swój telefon, odebrał na głośniku i powiedział halo, będąc obok mnie. Ja również odpowiedziałam halo, ale mój głos dochodzący z jego telefonu powiedział cześć. Spojrzeliśmy na siebie i zakończyłam połączenie. Nie mogliśmy wymyślić racjonalnego wytłumaczenia. Czułam się jak w tych scenach z horroru, w których postać stoi przed lustrem, a jej odbicie zachowuje się inaczej niż ta postać.
To bez wątpienia najstraszniejsza i najbardziej niewytłumaczalna rzecz, jaka kiedykolwiek mi się przytrafiła. Pewnej sobotniej nocy, kilka miesięcy temu, uczestniczyłam w przyjęciu urodzinowym w domu przyjaciela. Brało w nim udział około czterdziestu osób. Część imprezowała w piwnicy, a część na głównym piętrze. Nie zeszłam do piwnicy ani razu, ponieważ muzyka tam była za głośno, czego nienawidzę, a większość moich znajomych i tak była na głównym piętrze. Kilka dni później wpadłam na mojego dalszego przyjaciela ze szkoły, który również był na tej imprezie. Wyjął swój telefon i zaczął pokazywać mi zdjęcia, które zrobił tamtej nocy. Dotarł do jednego, które pokazywało jego i dziewczynę pozujących do aparatu w piwnicy. Ze mną, stojącą w tle, uśmiechniętą i patrzącą w kierunku aparatu, ale nie do końca na niego. Oczywiście przestraszyłam się i powiedziałam mu, że nie byłam w piwnicy. Powiedział mi, że widział mnie tam przez kilka minut. Powiedział, że próbował się przywitać, ale wydawałam się odległa i rozkojarzona. Do dziś, kiedy myślę o tym zdjęciu, to jestem bardzo przerażona. W piwnicy musiała być inna ja. Coś dziwnego dzieje się w naszym mieście i tylko moja rodzina zdaje się to zauważać. Pierwszą rzeczą, którą zaczęliśmy zauważać, były duplikaty. Widzieliśmy kogoś na mieście, a później w niewytłumaczalny sposób widzieliśmy tą samą osobę w innym miejscu. Na przykład moja mama i ja widzieliśmy i rozmawialiśmy ze starym przyjacielem w sklepie spożywczym. A kiedy wróciliśmy do domu, zobaczyliśmy na Facebooku, że ta osoba była poza krajem na wakacjach i była na nich już od kilku dni. Gdy po powrocie tej osoby z wakacji zapytaliśmy ją o naszą rozmowę, w ogóle nie pamiętała, że z nami rozmawiała. Odbierałam telefony, które były duplikatami połączeń, które już odebrałam, a mój rozmówca przysięgał, że jeszcze nie rozmawialiśmy. Najstraszniejszą rzeczą były jednak zgony. W naszej społeczności umarły cztery bardzo znane i wpływowe osoby, a każda z nich zmarła dwukrotnie. Słyszeliśmy o ich śmierci i widzieliśmy wszystkie posty ze świeczkami na Facebooku. Widzieliśmy zbiórki pieniędzy na pogrzeby, a nawet widzieliśmy samochody przed kościołami lub domami pogrzebowymi. Tylko po to, by ci sami ludzie umarli tydzień lub dwa później. A wszystkie posty ze świeczkami i zbiórki pieniędzy powtórzyły się. Tylko nasza rodzina zdaje się zauważać takie rzeczy. Moja mama, rodzeństwo i dwójka dzieci. Nie wiemy, co się dzieje i zaczyna nas to przerażać.
Kiedy byłam mała, moi rodzice mieli obraz przedstawiający żołnierza w mundurze. Widziałam go z mojego łóżka, gdy drzwi były otwarte. Kilka razy widziałam, jak mężczyzna na obrazie porusza głową i patrzy na mnie. Najstraszniejsze doświadczenie miało miejsce po tym, jak rozhisteryzowana błagałam rodziców, by pozbyli się obrazu. Ale mój tata uspokoił mnie i zasnęłam. Ale miałam to uczucie, kiedy wiesz, że jesteś obserwowany. Kiedy otworzyłam oczy, i nigdy tego nie zapomnę, żołnierz odwrócił głowę i uśmiechnął się. Następnego dnia mój tata wyrzucił obraz. Wiele lat później mój tata powiedział mi, że słyszał, jak poruszam się w łóżku i patrzył przez korytarz na moje drzwi i próbował zdecydować, czy powinien sprawdzić, co u mnie ponownie. Spoglądając po raz kolejny przez korytarz, zobaczył mężczyznę na obrazie, który odwrócił głowę i uśmiechnął się. Dziś rano wstałem do pracy. Wyszedłem trochę wcześniej niż zwykle, bo obudziłem się przed budzikiem. Napełniłem butelkę wodą, wziąłem kartę dostępu, wsiadłem do samochodu i odjechałem. Codziennie dojeżdżam do pracy tak samo. czterdzieści minut głównie autostradą międzystanową, na której zawsze są korki. Uwielbiam słuchać muzyki, więc moje codzienne dojazdy do pracy umilam sobie słuchając płyt. Każdego dnia słucham jakiegoś nowego albumu. Zwykle udaje mi się przesłuchać około trzech czwartych płyty, zanim dotrę do pracy. Tego dnia zrobiłem wszystko jak zwykle. Jechałem do pracy, pamiętam, że ktoś zajechał mi drogę, pamiętam, że stałem w korku przed zjazdem z autostrady, pamiętam album, którego słuchałem, pamiętam nawet, że odpowiedziałem siostrze na es em es a. Pamiętam, że widziałem typ samochodu, którego nigdy wcześniej nie widziałem w U S A. Pamiętam, że pomyślałem sobie, że cieszę się, że nie jest dziś tak gorąco. Tak, ewidentnie pamiętam, że jechałem do pracy. No więc dojechałem do pracy. Wjechałem na to samo miejsce parkingowe, z którego korzystam każdego dnia. Wysiadam z samochodu i oto wciąż jestem przed swoim budynkiem mieszkalnym. czterdzieści minut później prawie skończyłem album, który włączyłem. Co ja robiłem? Gdzie ja się podziewałem? Najdziwniejsze jest to, że jadąc po raz kolejny do pracy, musiałem przeżywać jeszcze raz to samo, co już mnie spotkało. Zajechali mi drogę, widziałem rzadko spotykany samochód, musiałem odpisać siostrze na es em es a. Tylko album, którego słuchałem, był już inny. Spóźniłem się do pracy.
Kiedy mieszkałem w Denver, do miasta przyleciała moja przyjaciółka. Lotnisko Denver National było oddalone o około trzydzieści minut drogi od mojego domu, a jej samolot miał przylecieć około dwudziestej trzeciej piętnaście. Dokładnie o dwudziestej drugiej trzydzieści otrzymałem od niej wiadomość tekstową o treści: Właśnie wylądowałam, jesteś tutaj? Zakładając, że jej lot przyleciał wcześniej, natychmiast zaczęliśmy pędzić na lotnisko. W międzyczasie próbowałem się do niej dodzwonić, ale za każdym razem przekierowywało mnie do poczty głosowej. Pomyślałem, że może padł jej telefon lub coś w tym stylu. Po drodze odświeżałem stronę z informacjami o locie, ale wciąż pojawiała się informacja, że samolot wciąż jest w drodze. Skończyło się na tym, że dotarliśmy na lotnisko przed jedenastą piętnaście i bez słowa od mojej przyjaciółki lub nowych informacji o locie krążyliśmy po lotnisku i czekaliśmy. Aż do dwudziestej trzeciej piętnaście, kiedy dostałem dokładnie tę samą wiadomość tekstową, którą wysłała mi o dwudziestej drugiej trzydzieści. Zadzwoniłem do niej, odebrała i zapytałem, czy wysłała mi es em es a, gdy była w samolocie. Powiedziała, że nie było takiej możliwości, ponieważ przez cały czas miała wyłączony telefon. Kiedy w końcu się z nią spotkałem, poprosiłem o porównanie naszych rozmów tekstowych w naszych telefonach. Miałem dwa takie same es em esy od niej, jeden o dwudziestej drugiej trzydzieści i jeden o dwudziestej trzeciej piętnaście, podczas gdy jej wiadomość została wysłana dopiero o dwudziestej trzeciej piętnaście. Potwierdziła również, że nie pisała tego wcześniej. Jej telefon był całkowicie wyłączony. Glitch w Matrixie sprawił, że straciłem piętnaście minut na krążenie po lotnisku. Kiedyś miałem wizję, w której jechałem wysoko nad krętą drogą przez wzgórza, zatrzymując się na szczycie doliny z małą wioską rozpościerającą się pode mną. Wizja była niezwykle szczegółowa. Mogłem zobaczyć farmę po mojej prawej stronie, kościół i cmentarz po mojej lewej stronie, a także kilka domów. Cóż, w dwa tysiące dwunastym roku jechałem przez jakąś okolicę w moim kamperze, szukając ziemi do kupienia. Każde potencjalne miejsce odpadało, ale zdecydowałem się wypróbować ostatnią opcję, mimo że była nieco poza utartym szlakiem. Następną rzeczą, jaką zobaczyłem, było to, że jechałem wysoko nad drogą wijącą się przez wzgórza. Ziemia, którą miałem obejrzeć, była położona w dolinie. Było tam wszystko. Kościół, cmentarz, farma, a nawet chata z bali. Wszystko wyglądało dokładnie tak, jak w mojej wizji. Złożyłem ofertę kupna na miejscu, jeszcze tego samego dnia. Wiedziałem, że znalazłem swoje miejsce na ziemi. Tak jak w mojej wizji.
Podczas przerwy na lunch przyjaciółka z liceum powiedziała mi, że ma dar i poprosiła mnie, abym podarowała jej osobisty przedmiot, który wiele dla mnie znaczy. Wręczyłam jej moją bransoletkę, a ona trzymała ją w rękach przez moment, przyglądając się jej i mamrocząc pod nosem. Po kilku chwilach powiedziała mi, że widziała żółty dom na wzgórzu i że wydarzy się tam coś złego. Moja babcia, której moja przyjaciółka nigdy nie miała możliwości poznać, mieszkała w żółtym domu na wzgórzu w innym mieście. Nie myślałam o tym zbyt wiele, aż do półtora roku później, kiedy moja babcia została zamordowana w swoim basenie w żółtym domu na wzgórzu. Zawsze wierzyłam, że niektórzy ludzie mają dar, a moja przyjaciółka zdecydowanie go miała. Kiedy miałem sześć albo siedem lat, zmarł mój kot. To był pierwszy raz, kiedy doświadczyłem śmierci i bardzo mną to wstrząsnęło. Mniej więcej miesiąc później zobaczyłem mojego kota wchodzącego do mojego pokoju. Nie wystraszyłem się i nie kwestionowałem tego. Sięgnąłem, by go pogłaskać i nagle zniknął. Zdarzyło się to jeszcze kilka razy, dopóki nie kupiliśmy dwóch nowych kotów. Za każdym razem, gdy to się działo, fakt, że był martwy, nigdy nie przeszedł mi przez myśl. To tyle na dzisiaj. Jeśli Ci się podobało, to zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. A jeśli masz dziwną, niewyjaśnioną historię, swój glitch w Matrixie, napisz o nim w komentarzu. Kto wie, może pojawi się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.